Co z paniami, które tak nie do końca wiedzą, jakim są typem urody? Czy po lekturze znajdą ten typ?
Z całą pewnością. 9 pytań, na które trzeba sobie odpowiedzieć, właściwie eliminuje możliwość pomyłki. Są to typy urody, które rozróżniają profesjonaliści. Podzielone są na skutek doświadczeń i testów, jakie przeprowadziła autorka, i właściwie nie ma możliwości takiej, aby nastąpiła pomyłka. Niektóre panie oczywiście mogą mieć problemy z rozróżnieniem na przykład swojego koloru włosu, zwłaszcza jeśli bardzo często go zmieniały. Natomiast teraz, jak już dowiedzą się, jakim są typem urody, będą wiedziały, jaki kolor dobrać do swojego typu urody.
Lepiej zrobić test urody samemu, czy jednak z przyjaciółką?
Zdecydowanie lepiej jest zrobić samemu, dlatego że przyjaciółka jednak mimo wszystko może nam zasugerować różne odpowiedzi, inne niż chcielibyśmy ich udzielić. Typ urody trzeba rozpoznawać w samotności, w ciszy i spokoju, tak żeby zostać z nim sam na sam. Wtedy na pewno prawdę wam powiem.